No dzisiaj troszeczkę wietrznie, ale myślę, że w tym dżentelmenie wietrznie nie będzie. Oczywiście jak zamknę szyberdach, a Państwa witam w filmie z przejażdżką tym właśnie oto delikwentem, który jak tak spojrzeć, nie wygląda nawet źle. Są ślady teraz, jak go wycierałem, bo spłukałem, coś tam polerowałem, jakieś tam inne ceregiele robiłem, ale wygląda bardzo dobrze. W tym odcinku zrobimy sobie jazdę tym oto właśnie użytkownikiem drogi, w pełni sprawnym, aczkolwiek z brzydkimi tylnymi błotnikami, bo zarówno jak i błotniki z obu stron, drzwi i dach nie ja lakierowałem, reszta to jest moja robota, choć no tutaj błotniczki z przodu mają dużo wtrąceń, nie będzie tego może tak idealnie widać. Maska tam ma kilka wgniotek, ale ją jeszcze muszę dopolerować. Dobrze, o jeszcze <laughs> dużo śladów zostało, ja to widziałem, wy nie wiem czy widzieliście, jak nie to bardzo dobrze. Jeszcze dużo śladów mi zostało do usunięcia, ale w środku czyściutko i ładniutko. Zapraszam serdecznie w takim razie, wsiadamy do środka. Jeszcze tylko rzut okiem, tutaj sobie sprawdzimy bagażniczek. Położyłem sobie komputer na wypadek, jakby samochód miał się rozpaść w trakcie drogi. <laughs> Tutaj się troszkę ramka nie ramkuje, to trzeba wymienić, ale będzie dobrze. Witam w środku. 319 270 przebiegu. Manualna skrzynia oczywiście, jest bardzo, bardzo brzydki lewarek. On tutaj też jak wyciągałem to radio, strasznie go poharatałem, bardzo go zepsułem. Włączymy sobie zapłon. Nie wiem, czy to widać. 8,3 litra spalania przez ostatnie 110 km. To jest jego jazda miejska. Brutalna w połowie, bo nie żałuję mu. Jeżdżę szybko. 8 litrów w momencie, to jest chyba od ostatniego tankowania. No właśnie, bo litrów jest 11, <laughs> ale wyznaję zasadę, że jak jest mniej litrów w wolnym aucie, to jest szybsze. No tutaj mamy z tyłu naszą taką teczuszkę Mercedes dokumenty i inne takie duperele. Ogólnie w środku czysto, ślicznie, schoweczki. Tutaj mam akurat takie szmatki. Dla niepalących schowek z lampeczką to jest rzadkie. Wszędzie czysto i nawet jest telefon, tylko że nie podłączony w tym momencie, no bo Nokia 6310 nie posiadam. Szyberdach zostawimy otwarty. W takim razie myślę, że możemy tak hamulec, sprzęgło, ręczne puścić, no i włączyć delikwenta. Włączymy go, myślę, tak uchylimy szybki, by było słychać jak odpala.
Akumulator jest taki średni, bym powiedział. Zamkniemy sobie. Ten trójkącik mam ogólnie jeszcze nie zamontowany. Zapraszam Państwa w takim razie na jazdę. A, zaraz. Pasy. Zapraszam Państwa na jazdę tym podobno tanim Mercedesem, który w sumie taki tani nie wyszedł. I porozmawiamy sobie troszeczkę też o tym aucie. Zobaczycie, że to jeździ i to żyje. Więc w drogę. O, jak ładnie. Z dwójeczki. A czemu nie? O, uwielbiam jeździć manualem. Od czasu do czasu lubię sobie pojechać manualem. Dlatego nie mogę się po prostu doczekać jakiegoś takiego większego przyspieszenia, bo coś takiego dzisiaj również zrobimy. Będzie. <laughs> Niemniej jednak słuchajcie, to jest taki filmik, jakiego jeszcze właściwie nie nagrywałem. No może nagrywałem podobne, ale nie takie same, ponieważ tutaj mamy, a może by światła włączyć? Teraz już włączyłem światła. Radia nie używamy. O mój Boże, słońce. Na chwileczkę sobie je wyłączymy. <laughs> To o radiu za chwileczkę. Jeżeli chodzi o samochód, to jeździ. Tutaj praktycznie wszystko działa za wyjątkiem czujniki parkowania. Jeden z tyłu się zepsuł teraz ostatnio. Być może w trakcie wkładania zderzaka wylogował się z życia. Myślę, że słońce nam tutaj już nie będzie przeszkadzać. I to, co pokazywałem na filmie, czyli klimatyzacji teraz nie używam. Tylko mam szyber otwarty, więc będzie wiało, może niedługo go zamknę. Klimy nie używam, ona działa, czynnik ma, ale jest, że tak powiem, zielono pod nią, co oznacza, że najprawdopodobniej no, wycieka sobie gaz albo i olej również. Dlatego na razie nie używam. Ostatnio po 3 miesiącach, jak to odpaliłem, to teraz ostatnio przypadkowo zadziałało, ale to było przypadkowo. Wyłączyłem. Albo trzeba będzie tam z tyłu sprężarki klimatyzacji wymienić taką uszczelkę, o-ring, albo nie, całą sprężarkę wymienić. Generalnie działa i chłodzi jeszcze. Zakładam, że już teraz będzie słabiej chłodzić i działać, ale nie sprawdzam i nie testuję. I z takich jeszcze technicznych rzeczy to tutaj temat z tą przepustnicą, tam to wróciło, bo na filmie mówiłem, że wymieniłem, tam sterownik silnika i tak dalej. Przepustnica w tym czasie, jak on tutaj kuku dostał ten samochód, to wróciła stara i może się czek pojawi nam w trakcie drogi, bo ona nie domaga czasem. A może będzie dobrze, nie wiem, zobaczymy. Trochę szumi przez ten szyber, bo jest otwarty, ale cyrkulacja powietrza jest. Co do radia, no <laughs> analogicznie nie będę używał radia, bo muzyka objęta prawami autorskimi. Wiecie, o co chodzi, ale żeby nie było, nagłośnienie tutaj w pełni działa. Zaprezentuję, jak tylko zjadę z progu zwalniającego i zmienię bieg. O, Tak, ostatnio tak głośno muzyki słuchałem. Ja używam Bluetooth modułu, jak wchodziłem do auta, to było słychać. Jakiś papruszek na spodniach miałem, poczekajcie, wezmę go, zutylizuję. Generalnie to auto, po tym, co się tutaj wydarzyło z tej strony, no to już nie jest ten sam samochód, on <laughs> już jest trochę inny, stał się ładny, ale czy dalej jest tanim Mercedesem? Nie powiedziałbym. Wydaje mi się, że od momentu, w którym wydarzyła się ta przykra sytuacja tutaj, to mądrą decyzją byłoby to zostawić i zezłomować, zabrać wszystko co najlepsze, przerzucić do czegoś innego i może kontynuować projekt na innym aucie, ale ja koniecznie chciałem jakiś content rozrywkowy, a to był idealny na to pomysł, więc po części decyzja była ciekawa, ale o nie, Elka jedzie. To ja się nie śpieszę z wyjazdem stąd. A i nie mam wyboru, bo za mną auto stoi, a trzeba jechać. On bardzo dobrze trzyma się drogi, choć te opony to dno i kawałek mułu, to trzyma się dobrze drogi, ale i tak buja, jak się jedzie, i tak buja, ponieważ to jest elegans, co widać po na przykład brązowym drewnie. Jest to pakiet stylistyczny Elegance, który między innymi charakteryzuje się miękkim i trochę wyższym niż w Avantgarde zawieszeniu. Co za tym idzie, jest tutaj również jakby miękciejsze zawieszenie. W końcu to 210 w kupę i również takie zawieszenie tutaj jest w tym momencie zamontowane od nowości. Znaczy od nowości już to nie są te fabryczne sprężyny, bo były one wymieniane. Ja tutaj wstawiłem te chyba Eibachy, ale o specyfikacji oryginału, więc powinno być ok. Radio może wyłączymy, niech się akumulator ładuje, bo no właśnie, między innymi też jest ta jazda i wpadłem na taki pomysł, żeby stworzyć odcinek, a przejadę się tym samochodem, pokażę ludziom, że to żyje, że to jeździ, że to ma rację bytu. No i jak widać, siedzę wygodnie rozłożony w tym momencie w fotelu, absolutnie nie wiem, co widać i jak widać. Jak wyjdzie brzydko, to wyjdzie brzydko. Mam sobie jakąś tam w głowie trasę ułożoną. Nie jest ona długa, ale chciałbym omówić tutaj kilka istotnych rzeczy przy okazji. Pytam się was również, bo jest to taki pierwszy odcinek z tego typu perspektywy, gdyż pożyczyłem tą kamerkę, to jest GoPro. Pożyczyłem kamerkę GoPro z nagłównikiem, że tak powiem, od Sławomira, tego Sławka mechanika, którego na pewno znacie z filmów z projektu S. No więc okazało się, że Sławomir Deslaw ma taką kamerkę i mówię: ty Sławomir, cześć tu Sławomir, daj mi tą kamerkę pożycz, ja sobie nagram filmik z jazdy, jako taki prawdopodobnie ostatni film z tego samochodu, ponieważ no teoretycznie jak nagrywam ten film, no to ten samochód jest już dawno temu sprzedany, więc no czysto, ładnie, ale Trochę mam dość. Przede wszystkim dlatego, bo zbyt dużo mam tych samochodów. Takich jak ten jest jeszcze 7. W każdej wersji silnikowej, z każdym rodzajem skrzyni biegów 2.0, 2.3, 3.2, 4.3 i 5.5 AMG, z czego 2.0 mam nawet więcej, no bo ten... One też niedługo odjeżdżają, <laughs> nawet już odjechały, ale wciąż są pod moją opieką. Więc generalnie to taki miszmasz, ale w tym roku chcę trochę posprzątać. Nie o tym jednak ten film. Film o tym samochodzie. Pierwszy taki nagrywam. Ja pluję cały czas z buzi. Ciekawe, że to widać. <laughs> O nie, słońce. Blech. Po co ci było 7,9? <laughs> Spalanie. Dobra, tu słońca nie będzie. Pusto. Ja z dwójeczki bardzo często ruszam, bo jak mamy tutaj skrzynię automatyczną, to jak mamy ją w tym trybie, nazwijmy to W, jak wolny, <laughs> to ona rusza z dwójki zawsze, więc ja... Skoro skrzynia automatyczna umie, to ja też muszę umieć. A ja staram się czasem jeździć tak, jakby ona zmieniała te biegi. Więc no, szybciej tym polo w mecholo. Ja nim jeżdżę agresywnie dzisiaj cały dzień. Przejechałem już 100 km, a on spalił poniżej 8 litrów i to się potwierdza na dystrybutorze, żeby nie było. Najniższe spalanie, jakie w nim tutaj zanotowałem, to jechałem sobie takie 9 dyszek po okolicy. Droga jak ta, trochę obwodnicowa, 5 litrów. 5,2 w dokładności litra spalania miał ten decydent, jak nim jeździłem. I powiem wam, że będzie mi go brakować, bo jak wspomniałem, jest on już sprzedany. Bo ja bym naprawdę bardzo chętnie chciał wrócić do CLK i zrobić coś znów takiego, ale to już będzie nudne, no bo trzeci raz podchodzić do tematu, no bo ten pierwszy tam jest ukryty na kanale, bo no nie ma go, to tam sobie było. Ten był naprawdę fajną serią, ale zmecholiło się po tej, znaczy niekoniecznie, troszeczkę po tym dziabnięciu tego drzewka. Było fajnie, bo było sympatycznie, proces naprawy był bardzo ciekawy. Tylko że w pewnym momencie docierały głosy do mnie, do mojej głowy, które równocześnie w tej sprawie tutaj, tu się coś złego dzieje. Tak, dużo osób miało rację. Można to wszystko ładnie skwitować też komentarzem mojego taty. Przymknę może szyber.
Troszeczkę ciszej. Jakby z komentarzami mojego taty to się wszystko zgrało, który podsumował to bardzo adekwatnie do... Można powiedzieć, że to jest taki ostatni film, jak gdy ten samochód jest mój, ale jeżeli będzie następny właściciel, bo to młoda osoba jest, więc będzie raczej zadowolona z tego auta. Jak będzie chciało podwiększyć tutaj moc, to obiecany film z tego ja zrobię. Ja mu już nawet powiedziałem, ten chłopak jest zaznajomiony z tym wszystkim. Zapewne również ogląda ten film, na pewno wie i zna i tak dalej. Znaczy wie, no on zna. I to będzie bardzo dobrze służyć następnemu właścicielowi z tego względu, bo on jest brzydki tak naprawdę, ten samochód tutaj na tylnych błotnikach. Gdyby to poprawić, a właściwie tak najbardziej tylko ten lewy tył, bo to zostało odwalone po prostu beznadziejnie. I gdyby to poprawić, to ten samochód będzie bardzo ładny. On już jest ładny. Ja jeszcze... A, moje oczy. A, już wyłączyłem słońce, ale to nieaktualne. Troszkę schodzi powietrze z opony, więc zrzucam je troszkę w prawo teraz jak jadę, ale to... Ja wiem, że tutaj opony są do wymiany i tak samo powiedziałem nowemu właścicielowi, słuchaj, możesz przejechać tą zimę na tych oponach, bo to są zimowe, ale musisz być bardzo, ale to bardzo ostrożny, bo to jest jego pierwsze auto z napędem na tył. W związku z powyższym musisz jeździć ostrożnie. Jeżeli się boisz mimo wszystko, nawet jak kupisz nowe opony, to nic nie zmienia faktu, to jest dalej Mercedes z napędem na tył. Trzeba uważać. No więc tak, nowy właściciel doskonale zna stan tego samochodu, wy w większości również, bo dołożyłem czujnik deszczu, ale to też było w filmie o tym. Ten samochód jest naprawdę bardzo fajny, jest doposażony i tak dalej. Tutaj wszystko funkcjonuje, technicznie sprawne. Gdzieś tam ta woda uciekała, jak wcześniej pamiętacie. Na razie się zalepiło, nie ucieka. <laughs> W sensie przestało. Moje zdanie jest takie, w tym silniku, jeżeli wycieka wam z tyłu na czwartym woda, to nie ruszać. Dopóki nie zrobi się lekkie masełko chociaż w zbiorniczku wyrównawczym. A teraz będzie chwila posłuchania dźwięku silnika. No, no. No chciał też wyprzedzić pan motocyklista, ale skończyła się możliwość, żeby to zrobić. Ja cię kręcę, jakie zezłomowane Vito jedzie przed nami, albo Viano, bo to ciężko jest <laughs> określić. Znaczek Mercedesa przestał dawno temu istnieć. No a panie motocyklisto nie. Jedzie z naprzeciwka. Teraz go dziabnij. Dawaj go dziabnij, no już, teraz, dawaj go.
Ja nie będę czekał, aż on się będzie zastanawiał. <laughs> Iha! Tak, ja nie szczędzę. Naprawdę, to nie wiem, czy to na kamerce widać. 7,9 spalania. Będzie mi troszeczkę brakować tego samochodu może, ale nie zupełnie. Na pewno będzie on w okolicy, bo daleko nie odjeżdża, więc będę dalej się nim mógł zajmować. Co tak trzeszczy? <laughs> Cicho tam. <laughs> Osłonka od szyberdachu. Hiberdach! Całą tabelę wydatków na ten samochód możecie znaleźć na mojej stronie internetowej. Link do niej jest pod tym filmem i pod każdym wcześniejszym odcinkiem również. Ile wydałem na to auto? Bardzo proszę. To jest około 18 tysięcy łącznie ze wszystkimi kosztami, każdym zakupem i tą nieszczęsną naprawą w tym miejscu. Ale trzeba przyznać, że nic nie jedzie, nic nie jedzie. Trzeba przyznać, że nie wygląda źle. Jak tam z tyłu? <laughs> Wiecie, brak kamery cofania, przyzwyczajenie do nowszych samochodów. A wjechałem trochę jak kulawo, trochę poprawimy. Ponieważ mu wyszło przecież na hamowni 185 około chyba koni. To jest naprawdę dobry wynik. Świetny jest to wynik. Silnik suchy. Tutaj się nic złego nie dzieje. Poza uszczelniaczem wału korbowego, on troszeczkę no, tam coś przepuszcza. No ale zobaczcie, ślicznie, nawet ta pokrywa zaworów, aż naprawdę mi się to podoba. To jest fajny samochód. Tu z tyłu, tam troszkę może, nie wiem czy to widać, mokro lekko na skrzynię idzie. Także no generalnie samochód jest wiernym autem i nie powiedziałbym, że zawiedzie dalej. To jest samochód typu przejedzie na drugi koniec Polski bez najmniejszego problemu. Ej, ale on naprawdę wygląda bardzo dobrze. Widzieliście, jak świecą mu światła świetnie? Wstawiłem mu LEDy. Na długie jeszcze nie ma LEDów, ale no... Kurczę, taki jasny, tak? Biały kolor. Mam takiego srebrnego i zrobiłem mu całkowicie full LED z tyłu i z przodu. A i z przodu świeci wszystko pod kolor auta, czyli na srebrno i mi się to bardzo podoba. Generalnie świetne jest to auto. Myślę, że możemy pomierzyć sobie miernikiem w następnym odcinku jeszcze, jaka jest powłoka lakiernicza. I jeżeli następny właściciel tego samochodu będzie chciał, to podwiększymy mu również moc. Bo ja mam tutaj wgraną mapę bez katalizatora, ponieważ dysponuję oryginalnym komputerem do Mercedesa. Ja go wożę ze sobą właśnie, nie wiem, pokazywałem, ale w razie jakbym miał się samochód rozpaść, mam... O Jezu, jeszcze przypadkowo włączyłem komputer.
No dobrze. Nagłośnienie Bose dołożone. Gra soczyście, no ale nie mogę puścić ze względu na prawa autorskie. Nie malowałem tylnego zderzaka. Zostawiłem go, bo tutaj zarobił 500 zł. Tutaj, w tym miejscu, tu chyba też ten czujnik nie działa. Zarobił 2000. <laughs> A tutaj zarobił też 500. Więc co by nie było, <laughs> nie jest źle. Bardzo fajny samochód. Dobrze się nim na pewno jeździ. Jeżeli ktoś zawsze zastanawiał się, czy taki kupić, tak. To jest dobry samochód na pierwsze auto. Trochę przesadziłem pamiętam, podkładkami pod sprężyny. Z przodu mógłby być trochę niżej, z tyłu nie ruszać. W ogóle by rewelacja była. Tak czy inaczej. Działa, panie, wszystko tutaj działa. No za wyjątkiem tego <laughs> czujników parkowania. No to możemy na chwilkę jeszcze tylko wyjść. Nawet jak będzie jechać, to trudno. W tym odcinku, proszę Państwa, to już będzie wszystko. Dziękuję serdecznie za obejrzenie i zapraszam na kolejne odcinki. Jeszcze z tym delikwentem się pojawią, ale raczej rzadziej. Trzeba coś nowego znaleźć. Bardzo chciałbym też CLK. Do zobaczenia w następnym filmie. Komentujcie, subskrybujcie, jak nie subskrybujecie. Jak się podobało, choć nie musiało, bo trochę przynudnawy to mógł być film. Łapka w górę i tak dalej. Pozdrawiam serdecznie, na razie, cześć i czołem.